Hej. Moim celem jest powrót do treningów parkour poprzez różnego rodzaju zadania, misje, challenge, wyzwania. Zobaczymy, czy dziś wyjdzie. Dzisiaj moim celem jest zrobienie tego, co dzieciaki krzyczą, kiedy widzą kogoś trenującego parkour.
A backflipa zrobisz?
No nie wiem, czy zrobię, ale spróbuję. Boję się, tak się po prostu boję. Ale nie poddajemy się. Zrobimy lekko wyżej, może to coś da. Zobaczymy. Przełamane. Teraz bez podwyższenia. Przerażające, ale spróbuję jeszcze raz. To była totalnie walka z głową. Ciało jeszcze coś potrafi, ale moja głowa... Do zobaczenia.